Raz, dwa. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz.
Nadmorski24.
Jesteś żarem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb.
Pamiętam, jak powstawaliście, pamiętam, jak zaczynaliście swoją pracę.
Czytam was czasami z wypiekami na twarzy.
Życzymy wam tego, abyście dalej działali tak prężnie.
Wspaniałych pomysłów, wspaniałych projektów.
Wielu dalszych lat owocnej pracy.
Rozwijajcie się pięknie i róbcie dobrą robotę.
Wszystkiego najpiękniejszego, samych wspaniałości.
Dużo, dużo wytrwałości.
Wszystkiego najlepszego! Aby wasze zasięgi zwiększały się z każdym dniem.
Z okazji 11 urodzin.
Wszystkiego najlepszego!
Dalszych sukcesów, profesjonalizmu.
Rzetelnych informacji.
Jak najlepszych tematów dla dziennikarzy.
Abyście pozostali wolni i niezależni.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności.
Zero smutku, zero złości.
Chciałbym pogratulować pomysłu, zaangażowania.
Życzymy sobie, abyście się rozwijali.
I byśmy zawsze mieli bieżące informacje, tak jak do tej pory.
Umiecie zrobić coś prawdziwego, wartościowego. Tak trzymajcie.
Szalenie się cieszę, że jesteście z nami już od 11 lat.
Nie jest to prawda, to okrągła jakaś rocznica.
Najsmaczniejsze życzenia dla portalu
Nadmorski24.pl.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Zajmujecie się sprawami najważniejszymi.
Dziękuję za wszystko, co robi dla komunikacji zbiorowej.
Z okazji 11 urodzin.
Serdeczne gratulacje oraz życzenia.
Wszystkiego najlepszego!
Następne 11, a może 111 lat wam życzę.
Niezwykle doceniamy Wasze działania, trud Waszej pracy.
Niech Was się zawsze dobrze czyta, klika i ogląda.
Dziękujemy, że jesteście i życzymy Wam
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam! Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żarem, szalonym wiatrem, twoja siła to skarb.